Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że intro Wam się podobało, bo jest ono zupełnie nowe. Lubię od czasu do czasu coś wrzucić nowego, tak aby to wyglądało świeżo i żeby Wam się nie nudziło. Słuchajcie, u mnie na kanale było bardzo wiele tematów ruszonych związanych z wymianami oleju, z wymianą filtra oleju. Tłumaczyłem Wam, co to jest ten cały olej longlife, czy warto, czy nie warto wymieniać olej co 30 tysięcy kilometrów, bo przecież wielu producentów właśnie tak zaleca. Słuchajcie, dziś powiem Wam o tym temacie trochę z innej strony. Dam Wam kolejny argument, dzięki któremu może ten nawyk Wam wbije do głowy, aby ten olej wymieniać jak najczęściej. Słuchajcie, myślę, że na początku warto sobie przypomnieć, jakie funkcje w naszym silniku pełni olej, aby zrozumieć to, co Wam za chwilę powiem, bo nie każda z osób trafi na filmy, które zrobiłem poprzednio. Więc w ogromnym skrócie, olej w naszym silniku nie tylko pełni rolę smarującą, ale również odbioru ciepła, czyli jego odpowiedni stan oraz jakość jest równie ważna, co odpowiedni stan naszego płynu chłodniczego. Olej podczas pracy w naszym silniku może osiągnąć grubo ponad 100 stopni. Są to temperatury rzędu 110, nawet trochę więcej. I wtedy nasz silnik jest odpowiednio smarowany, czyli tak naprawdę olej musi dojść do swojej temperatury roboczej. Słuchajcie, to, że macie wskaźnik temperatury, wielu to interpretuje jako temperatura silnika, ale tak naprawdę w wielu autach jest to temperatura płynu chłodzącego, nie oznacza, że już możemy dawać pełnego buta, że nasz silnik w tym momencie jest rozgrzany.
U mnie we F10 jest wskaźnik temperatury oleju. I to jest bardzo dobry przykład na to, że tak naprawdę, aby nasz silnik był w pełni rozgrzany, abyśmy mogli dać mu tego buta, potrzeba dużo więcej czasu niż na to, aby nasz płyn chłodniczy osiągnął swoją temperaturę. Czyli jeżeli płyn chłodniczy ma 90 stopni, czyli mamy tą słynną wskazówkę w połowie, czyli w pionie, nie oznacza to, że nasz olej jest rozgrzany. Ja bym tutaj tak odważnie nie szedł z tym słynnym butowaniem, bo tak naprawdę płyn chłodniczy a olej jedyne co ma wspólnego ze sobą to to, że odbiera ciepło z naszego silnika. Słuchajcie, moi drodzy, bardzo ważne jest, aby używać płukanek silnikowych ze względu na to, że wtedy usuwamy więcej zanieczyszczeń podczas wymiany oleju. Tak naprawdę jest to kluczowe ze względu na to, że wtedy nasz olej się rozrzedza, ma więcej tych składników czyszczących. Praca przez 15-20 minut na płukance silnikowej zapewnia nam to, że dużo więcej tych zanieczyszczeń wraz z tym olejem podczas spuszczania go z naszego silnika zostanie usunięta. Wtedy wymieniamy sobie filtr oleju, zalewamy silnik nowym olejem i dacie wiarę, że stosując tą metodę przez dłuższy czas w E60, zazwyczaj w dieslu mamy taką sytuację, że zalewamy nowym olejem silnik, odpalamy, żeby wiadomo zaciągnęło, potem zostawiamy na chwilę, aby sprawdzić, czy jest tego oleju odpowiedni stan, czy trzeba go uzupełnić. Zazwyczaj trzeba dolać, bo wiadomo, że ten olej dotrze sobie we wszystkie zakamarki, również filtr oleju zostanie napełniony, więc ten stan spadnie nam, więc wtedy musimy uzupełnić i dacie wiarę, że większość aut, również znam takie auta, które benzynowe, już w tym momencie mają ten olej praktycznie czarny. W dieslach to się bardzo często zdarza, gdyż w dieslu naturalnym jest, że po jakimś tam okresie przebiegu ten olej będzie czarny jak smoła. Słuchajcie, w E60 miałem tak, że stosując właśnie te płukanki silnikowe, olej potrafił być ciemnobrązowy, nie czarny, na to należy zwrócić uwagę, nawet do tygodnia czasu, co jest jak na diesla sukcesem, bo wtedy mamy pewność, że wnętrze naszego silnika jest czyste. Słuchajcie, mamy oleje longlife, które należy wymieniać co 30 tysięcy. Wiele producentów aut zaleca wymiany oleju co 30 tysięcy. Czy to robić? Już nieraz mówiłem, że jest to śmierć dla silnika. O ile oleje longlife mogą mieć wydłużoną żywotność tego oleju, o tyle zwróćcie uwagę na to, że filtry oleju zostają takie same. Coś Wam tutaj pokażę. Mam filtr oleju z BMW F10, gdzie wymiana tego filtra jest zalecana co 30 tysięcy kilometrów. Zobaczcie, jak mały jest ten filtr.
Ten filtr na pewno nie będzie spełniał swojej funkcji przez 30 tysięcy kilometrów. I teraz najważniejsze, co Wam chciałem w tym odcinkiem przekazać, to to, co stanie się w momencie, kiedy ten filtr już nie będzie, uznajmy, filtrował <laughs> i tak naprawdę co wtedy stanie się w naszym silniku. Aby Wam to jak najlepiej wytłumaczyć, muszę Wam powiedzieć, z czego bardzo ogólnie składa się nasz system smarowania silnika. Tak to myślę można nazwać. Słuchajcie, mamy smoka i ogólnie mamy pompę oleju, która tłoczy nam olej we wszystkie zakamarki naszego silnika. Mamy również filtr oleju. Moi drodzy, jeżeli ten filtr nie będzie dłuższy czas wymieniany, jeżeli nie będą stosowane płukanki, on się będzie bardzo szybko nam zapełniał. W wyniku czego, jeżeli już ten olej nie będzie w stanie przejść przez ten filtr, czyli nie będzie w stanie nasz filtr spełniać swojej funkcji, czyli filtrowania, oczyszczania tego oleju, wtedy mamy tak zwany bypass, czyli olej dalej idzie przez cały układ, ale już nie filtrowany. I to jest właśnie ten moment i ta śmierć dla naszego silnika. W tym momencie właśnie wszystkie te śmieci, wszystkie te brudy, które mamy w silniku, one cały czas krążą w naszej magistrali olejowej, zatykając kanaliki, osadzając się we wszystkich miejscach we wnętrzu naszego silnika oraz powodując właśnie powolną, powolną jego śmierć. Moi drodzy, wymiana oleju co 10 tysięcy, już zależy ile tego oleju do waszego silnika wchodzi, nie jest w ogóle jakimś wielkim wydatkiem oraz nowy filtr oleju nie jest wielkim wydatkiem, biorąc pod uwagę zakup używanego silnika i jego przekładkę, jak i remont takiego silnika. O remoncie już nie mówię, ale sam zakup silnika na przekładkę jest to koszt nieporównywalny. Więc słuchajcie, najważniejsza sprawa, wymieniajcie ten olej co 10 tysięcy kilometrów, 10 tysięcy z hakiem, nawet 12 tysięcy. Wtedy wasz silnik będzie pracował bardzo długo i będzie on w bardzo dobrym stanie. Wtedy nie będziecie się skarżyć na sytuację z zapiekaniem pierścieni, wtedy nie będziecie skarżyć się na jakieś tam usterki, utraty kompresji, pobory oleju i tak dalej, i tak dalej, ze względu na to, że dużo mniejsza ilość nagaru będzie się osadzała przykładowo na waszych pierścieniach, co będzie powodowało, że wasz silnik będzie miał dobrą kompresję, wasze wtryskiwacze będą miały dobre dawki, bo wiadomo, że jeżeli kompresja jest słaba, wtrysk dolewa, aby praca silnika była jak najlepsza.
I generalnie Wasz silnik będzie w dobrej kondycji. Słuchajcie, a może zróbmy sobie kiedyś odcinek o właśnie skutkach tych właśnie wymian oleju co 30 tysięcy, bo teraz właśnie wspomniałem Wam o tym, że może wpłynąć to na kompresję, może wpłynąć to na pobory oleju, może wpłynąć to na wysokie dawki na Waszych wtryskach, bo wtedy wtryski będą podlewać. Może zróbmy na ten temat osobny odcinek. Co na ten temat myślicie? Napiszcie w komentarzu. Więc reasumując to wszystko, moi drodzy, ważne, aby bardzo często wymieniać olej oraz jego filtr, właśnie po to, aby filtr mógł spełniać swoją rolę, czyli filtrować ten olej z tych wszystkich zanieczyszczeń, a by uchronić Wasz silnik przed sytuacją, gdy filtr oleju będzie do tego stopnia zapchany, że olej pójdzie sobie bypassem, ja to tak nazywam, czyli ominie filtr i będzie cały czas krążył w magistrali nieprzefiltrowany. Jeżeli takie odcinki Wam się podobają, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, łapkę w górę, a my spotkamy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the